Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj przychodzę do Was, aby opowiedzieć troszkę o książkach, które ostatnio przeczytałam z literatury japońskiej. Niedawno wspominałam Wam, że chciałabym nieco bardziej się właśnie w ten krąg kulturowy zagłębić, jeśli chodzi o literaturę. Także no, jestem po czterech książkach, także dzisiaj Wam o nich troszkę opowiem. Pierwszą książką, jaką przeczytałam, to albo pierwsza tutaj z tego stosu, bo właściwie to nie jest w kolejności czytania na pewno, Las z wełny i stali, Natsu Miyashita napisała tę książkę. To ja Wam powiem, że urzekła mnie już okładka, bo jest przepiękna. No i kupiłam, bo właśnie ta okładka rzuciła mi się w oczy, a ja nic wcześniej o tej książce nie słyszałam, ale zainteresował mnie również, co oczywiście jest o wiele ważniejsze, opis tutaj z tyłu, także kupiłam. No i przeczytałam. I powiem Wam tyle, że bardzo mnie ta książka urzekła. Jest to opowieść o stroicielu fortepianów. W ogóle tutaj właśnie zagłębiamy się jakby w to środowisko. Przebywamy cały czas wśród stroicieli fortepianów, czyli ludzi, którzy zazwyczaj gdzieś tam są w cieniu raczej. No a tutaj w tej książce wychodzą oni, wysuwają się na pierwszy plan. No i narratorem tej książki jest właśnie stroiciel fortepianów, nazywa się Tomura. No i on opowiada nam o tym, jak to się stało, że tym stroicielem został, jak doszło do tego, że zakochał się w dźwiękach fortepianu. Opowiada o tym pierwszym dniu, kiedy usłyszał muzykę, był jeszcze wtedy w szkole i właśnie do tej szkoły przyszedł stroiciel do szkolnego fortepianu i od tego czasu, kiedy tylko Tomura usłyszał pierwsze dźwięki wydobywające się z tego instrumentu, no pozostaje pod jego ciągłym i niezmiennym urokiem. Jest to książka przede wszystkim o pasji, o wielkiej pasji stanowiącej sens życia, ale również książka o ciężkiej i mozolnej pracy w doskonaleniu swoich umiejętności, ponieważ no, Tomura może nie posiada tego talentu w rękach, ale on posiada właśnie w sobie tę pasję i przede wszystkim posiada chęć i taki zapał do tego, aby wydobywać z fortepianów najwspanialsze dźwięki. No i oczywiście czasami brakuje mu wiary w siebie, Ale mimo to uparcie i konsekwentnie dąży do celu i nie poddaje się. No i cały czas uczy się tego, że no, wszelkie jakieś porażki, które go spotykają, no, z każdej z tych porażek płynie dla niego jakaś nauka. No i że jeszcze na tej drodze do ideału wiele takich potknięć będzie go czekać. No, a czy ten ideał można osiągnąć, to oczywiście jest osobne pytanie. Także no powiem Wam, że mnie ta książka bardzo zauroczyła, zabrała mnie w ten świat dźwięków fortepianowych. I to jest taka książka bardzo nastrojowa, książka, no książka taka niespieszna, którą cechuje spokój, taka lekka zaduma. No i oczywiście te dźwięki fortepianów tam w tle cały czas pobrzmiewają. Ja Wam przyznam się do czegoś, zdradzę Wam taki mały mój sekret, że moim marzeniem zawsze było nauczyć się grać na fortepianie, no ale no nigdy do tego nie doszło. Ja gram na gitarze, no ale niestety no, na fortepianie grać się nigdy nie nauczyłam, ale przynajmniej mogłam przeczytać tę wspaniałą książkę, która mnie zauroczyła. I no, przy tej książce, powiem Wam, się odpoczywa. Ona tak relaksuje właśnie poprzez ten taki spokojny i niespieszny nastrój, jaki w tej książce jest, bo tutaj nie ma żadnych jakichś nagłych zwrotów akcji. Wydawałoby się, że właściwie nic się nie dzieje, ale w ogóle nie wieje nudą i jakoś chce się czytać dalej. No a potem to aż szkoda, jak przychodzi czas rozstania się z tymi bohaterami, czas rozstania z bohaterami. No bo ci bohaterowie tutaj, to oczywiście jest to środowisko stroicieli i to są tacy bohaterowie, z którymi po prostu się zżywamy podczas czytania tej historii, których ja osobiście bardzo polubiłam i nawet jeżeli gdzieś tam trafił się jakiś gość taki troszkę bardziej mrukliwy czy opryskliwy, to jednak i tak okazuje się, że jednak posiada w sobie tę wrażliwość i wcale taki zły nie jest. Także no, ja Wam bardzo, bardzo polecam tę książkę, ponieważ no, na mnie zrobiła dosyć duże wrażenie, no i tak jak mówię, zauroczyła mnie tym swoim takim niespiesznym, spokojnym i nastrojowym klimatem. Także polecam Wam bardzo Las z wełny i stali. Kolejną książką, o której chciałam Wam opowiedzieć, jest Ukochane równanie profesora, którego autorką jest Yoko Ogawa. No, książka swego czasu była dosyć popularna tutaj u nas w tym książkowym świecie, no a teraz przyszedł czas na to, abym również ja ją przeczytała, no i tak też uczyniłam <laughs> i gdybym miała określić tę książkę jednym słowem, no to użyłabym takiego przymiotnika ciepła, bo to jest właśnie taka ciepła, otulająca historia. Historia głównego tytułowego bohatera, czyli profesora, geniusza matematycznego, no, który po wypadku doznał urazu mózgu, w wyniku którego jego pamięć trwa tylko 80 minut. Po tych 80 minutach ta pamięć jego się resetuje i on nie pamięta niczego, co się wydarzyło, łącznie z osobami, z którymi rozmawiał. Także jest to bardzo uciążliwa przypadłość. No i pewnego dnia w domu, jak również w życiu profesora zjawia się nowa gosposia wraz ze swoim 11-letnim synem. No i tak właśnie zaczyna się historia wielkiej przyjaźni. Przyjaźni z matematyką w tle oraz baseballem, tak, bo zarówno matematyka, jak i baseball tutaj się pojawiają. Głównie matematyka, to ona tutaj jakby wiedzie prym, no ale baseball też tutaj jest w tej książce. No z tego powodu, że są to główne zainteresowania bohaterów tej książki. No i z tego też powodu są one tutaj szerzej opisywane. No ale przyznam, że mnie nawet te opisy nie nużyły, pomimo że jakąś wielką miłośniczką ani baseballu, ani matematyki nie jestem, ale nie nużyły mnie te opisy, pewnie dlatego, że zapałałam wielką sympatią do głównego bohatera, do profesora, no i on też na czas czytania tej książki zaraził mnie tą swoją matematyczną pasją i jakoś tak przychylniejszym okiem spojrzałam na te wszystkie wzory, liczby pierwsze i inne, także te opisy zupełnie nie były dla mnie w jakiś sposób uciążliwe. No a profesor właśnie też zaraża tą swoją pasją zarówno swoją nową gosposię, jak i jej syna, którzy stają się jego przyjaciółmi już teraz. Oni pod wpływem profesora właśnie zaczynają dostrzegać piękno liczb, zaczynają interesować się matematyką. A profesor syna gosposi nazywa pierwiastkiem, no ponieważ twierdzi, że pod dachem pierwiastka mieszczą się wszystkie liczby. No i dla niego ten pierwiastek to jest taki jego ważny i ulubiony symbol. I no, także to jest właśnie taka ciepła historia, jak już powiedziałam. Historia o przyjaźni, ale no takiej dosyć trudnej przyjaźni, ze względu właśnie na tę przypadłość profesora, z tym, że on co 80 minut tę pamięć traci. Profesor, on notuje sobie pewne takie ważniejsze wydarzenia na kartkach i przyczepia do swojego no, dosyć już zużytego, znoszonego garnituru, także ten jego garnitur jest pełen takich poprzyczepianych karteczek, no, które właśnie mają pozwolić mu się odnaleźć jakoś w tym ciągle zapominanym świecie. No, także jest to opowieść o przyjaźni, o trudnej przyjaźni, ale też właśnie opowieść o takiej przyjaźni bardzo wytrwałej, bardzo cierpliwej, no i zwracającej uwagę na to, co najważniejsze, czyli właśnie na człowieka. Także ja będę bardzo, bardzo dobrze tę powieść wspominała. Szczególnie głównego bohatera, którego bardzo polubiłam, zapałałam do niego ogromną sympatią, no bo to jest taka postać no, bardzo rozczulająca, on jest tak po profesorsku roztargniony, no a wewnątrz jest to człowiek bardzo, bardzo wrażliwy, pełen ciepła i dobroci. No to tyle chyba chciałam na temat tej książki powiedzieć. Być może jest ona nieco zbyt ckliwa, to fakt, ale mnie to zupełnie nie przeszkadzało. Także ja Wam Ukochane równanie profesora mogę z całym sercem polecić. Kolejną rewelacyjną książką, jaką przeczytałam, jest Zmierzch, którego autorem jest Osamu Dazai. Jesteśmy w powojennej Japonii, w kraju, w którym no, runęły wszelkie ideały, a społeczeństwo, którego dotychczasowe struktury obróciły się w pył, no, musi zmierzyć się z przeogromną porażką. No i na tym tle właśnie śledzimy losy bohaterów tej książki, zdeklasowanej arystokracji, Kazuko, jej matki oraz powracającego z wojny brata. Wszelkie przemiany, do jakich doszło w kraju, no, wiążą się również z utratą statusu społecznego jaki dotychczas mieli bohaterowie tej książki, ale również z problemami finansowymi, dlatego są oni zmuszeni sprzedać swój dom w Tokio i przeprowadzają się na wieś, na peryferię kraju. No i tam muszą przełknąć tę bardzo gorzką pigułkę i spróbować jakoś żyć, odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości. No a z tym różnie bywa. Także tak Wam tylko pokrótce nakreślę, o czym ta książka jest. No a w tej książce, w oparach dekadencji czuć ogromny smutek, nostalgię, żal, no i takie poszukiwanie sensu życia, które niestety nie zawsze kończy się sukcesem. Będą tacy, którzy są skazani na porażkę, ponieważ oni nie potrafią odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości, w tym nie potrafią dopasować się do tego społeczeństwa. Ale też znajdą się tacy, którzy gdzieś tam ten sukces jednak odniosą, chociażby był to tylko taki mały ich wewnętrzny sukces. I taką postacią na pewno tutaj jest Kazuko. To ona właśnie gdzieś tam zawalczy o siebie i będzie starała się pozostać sobą w tym zmieniającym się świecie i zawalczyć o swoje marzenia, o swoje pragnienia wbrew tym utartym schematom i wbrew wszelkim konwenansom. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa tutaj postać kobieca, Kazuko. No także ja bardzo Wam tę książkę polecam. Uważam, że jest rewelacyjna. To jest taka pozycja kanoniczna w Japonii, także warto ją poznać. Ale właśnie warto też znać ten kontekst historyczny, dlatego ja sobie przeczytałam wstęp z tego nowego wydania Zmierzchu z wydawnictwa Tajfuny, ponieważ tam jest właśnie taki wstęp nakreślający to tło historyczne, w którym ta powieść się dzieje, no i to ułatwia spojrzenie na losy naszych bohaterów z tej powieści. No, także jeszcze raz bardzo, bardzo Wam Zmierzch polecam. Uważam, że jest to rewelacyjna i świetna książka. Także przeczytajcie Zmierzch Osamu Dazai. I kolejną równie świetną powieścią, jaką przeczytałam, ostatnią już dzisiaj z tego zestawienia literatury japońskiej, jest książka pod tytułem Kobieta z wydm. Abe Kobo jest autorem tej książki.
Mamy tutaj bohatera, który jest nauczycielem, no i on w trakcie urlopu wyrusza na wydmy w poszukiwaniu nowych owadów, ponieważ to jest jego pasja. No i on już z tych wydm nie wróci, już tam zostanie uwięziony w jednej z piaskowych jam wraz z tajemniczą, ale bardzo fascynującą kobietą. Tak pokrótce wygląda fabuła tej książki. No i to jest taka książka, którą można czytać wiele razy i podejrzewam, że za każdym razem będziemy odkrywać, odkopywać spod piasku kolejne jej warstwy. No a piasek jest tutaj wszechobecny, on po prostu żyje swoim życiem, on się tutaj sypie, przesypuje, a bohaterowie cały czas z nim walczą. To jest taka książka bardzo, książka skłaniająca do wielu refleksji, ale te refleksje były u mnie przynajmniej. Mnie nachodziły bardzo różne refleksje podczas lektury tej książki, w zależności od tego, w jakim akurat momencie tej opowieści byłam. Raz była to dla mnie książka o zniewoleniu jednostki przez system totalitarny. Innym razem była to dla mnie książka o walce z własnymi słabościami, o pokonywaniu tych słabości i takim upartym dążeniu do celu. Innym razem z kolei była to dla mnie książka o porzuceniu swoich wartości. No, palą się na stosie moje ideały, jak to śpiewał Sztywny Pal Azji kiedyś. To takie myśli również przychodziły mi do głowy w trakcie czytania tej książki. No a innym razem to w ogóle wszystko dla mnie było jakimś majakiem, snem, marą. No, także do takie różne warstwy gdzieś tam po drodze odkrywałam tej książki. Jest to na pewno powieść bardzo nietuzinkowa. No i taka powieść, do której myślę, trzeba wrócić właśnie po to, aby wraz z bohaterem przerzucać ten piasek i odkopywać kolejne warstwy tej książki. No, dosyć mozolna praca, ale myślę, że warto. Właśnie praca to też jest książka o takiej ciężkiej i mozolnej pracy.
Wartości, myślę, dzisiaj niedocenianej. No, także ja bardzo, bardzo Wam polecam Kobietę z wydm, bo myślę, że warto tę książkę przeczytać i na pewno każdy dokopie się do czegoś innego. Także polecam. Kobieta z wydm. No, także to tyle na dzisiaj. Tak wyglądają te moje pierwsze spotkania z literaturą japońską. Uważam, że są bardzo udane. Bardzo. I ja Wam serdecznie i z czystym sumieniem mogę polecić wszystkie te książki, bo uważam, że są warte przeczytania. W takim podsumowującym zdaniu to mogę powiedzieć tyle, że no, ta literatura japońska jest taka bardzo, bardzo niespieszna, taka refleksyjna, głęboka, skłaniająca do wielu różnych przemyśleń, no i też zwracająca uwagę na istotne rzeczy w naszym życiu. Także ja jestem bardzo zadowolona i na pewno ogromnie zachęcona do tego, aby kontynuować tę ścieżkę, <laughs> którą właśnie sobie wydeptałam w kierunku literatury japońskiej. Także możecie mi polecać jakieś tytuły właśnie z japońskiej literatury, czy to ogólnie z tej dalekowschodniej. Ja sobie wszystko skrupulatnie zanotuję i na pewno jeszcze będę po książki z tamtego rejonu świata sięgała. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za to spotkanie. Zachęcam oczywiście do komentowania. Dzielcie się tytułami, jakie Wy przeczytaliście w ostatnim czasie. A ja już się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia do następnego razu. Pa, pa.